Właśnie startujemy z drugą edycją projektu Metamorfoza. Jednym z uczestników tej edycji jest Piotr, czterdziestosiedmiolatek, który kilka lat temu schudł z sukcesem osiemnaście kilogramów. Tę mniejszą wagę utrzymywał przez długi czas, ale później, mimo że nie wrócił w pełni do starych nawyków, coś poszło nie tak i waga zaczęła wracać. Teraz na nowo chce wrócić do swojej formy i potrzebuje wsparcia i motywacji, żeby zrobić to skutecznie i na stałe. Czy dziewięćdziesiąt dni wystarczy, aby Piotrek osiągnął swoje cele? Żeby się tego dowiedzieć, oglądajcie przyszłe odcinki z Piotrkiem i zasubskrybujcie ten kanał. A teraz poznajmy Piotra. <laughs> To jest Piotr, a ja tu jestem. To Piotrek, mam do Ciebie takie pierwsze pytanie na rozgrzewkę.
Mhm.
Dlaczego zgłosiłeś się do naszego programu?
Chciałem zmienić coś w swoim życiu. Próbuję, ale jakoś mi nie wychodzi, więc chyba był czas na to, żeby odezwać się do specjalistów.
Mhm. A na czym te próby polegały?
Przede wszystkim zmieniłem sposób odżywiania się. Wydaje mi się, że jem zdrowo, ale nie przynosi to efektów. Nie idę spać, dopóki nie mam dziesięciu tysięcy kroków. I dzisiaj to jest, będzie tysiąc trzysta trzydziesty któryś dzień, gdzie codziennie dziesięć tysięcy kroków jest zrobione.
Przez cztery lata? Trzy? Trzy i pół, nie?
trzy i dwieście czterdzieści dni.
Co może wcześniej zauważałeś, że robisz źle i teraz już to poprawiłeś pod kątem żywieniowym?
Ja zawsze byłem takim sybarytą, który, wiesz, lubił dobrze zjeść. No i doszedłem do takiego momentu, że stwierdziłem, że kurczę, chyba jednak trzeba coś zrobić. Stwierdziłem, że zacznę biegać. Zrobiłem truchcik, później jeszcze kawałek przebiegłem, stwierdziłem, że odepchnę trochę, nie? I w tym momencie zauważyłem, że kurczę, nie mogę złapać tyle powietrza, żeby mi wystarczyło i zacząłem się delikatnie podduszać.
Typowy problem osób początkujących, bieganie, no.
Tak. Jeżeli chodzi o wagę moją w historii, moje apogeum było mniej więcej w dwa tysiące siedemnastym roku, gdzie ważyłem ponad sto osiemnaście kilogramów i to był już taki wykrzyknik, który powiedział, że czas coś zmienić. Dawno, dawno temu byłem na diecie, to był projekt małżeństwo, tudzież projekt ślub. To była dieta Duncana, która była fatalną dietą i strasznie źle się po niej czułem. Później w dwa tysiące siedemnastym roku skorzystałem z pomocy dietetyka i przez ułożoną dietę w rok czasu udało mi się dojść do wagi okolicy dziewięćdziesięciu trzech do dziewięćdziesięciu czterech kilogramów.
To co byś chciał przez te trzy miesiące osiągnąć?
Te trzy miesiące chciałbym, żeby były takim ustawieniem mnie w blokach, wystartowaniem ze mną i kawałek, żeby ze mną pobiec, żeby mi pokazać, jak należy biec, żeby gdzieś ten projekt finalny zakończyć dobrze dla siebie, ale też dla osób, z którymi żyję. Chciałbym się skupić mniej więcej na takich mm, aspektach, które dadzą mi swobodę tego, że nie będę musiał się za parę lat, naście lat martwić o to, że jestem chory na jedno, na drugie, na trzecie, czyli po prostu chciałbym spokojnie wejść w jakiś zdrowy tryb życia, który stanie się moim nawykiem, a nie obowiązkiem.
Mhm.
Właściwie chyba wszystkie te diety, o których Piotrek opowiadał, przechodziliśmy wspólnie i tą dietę pod nazwą ślub, tak? Jakby ten projekt ślub, byliśmy na niej razem, ona rzeczywiście była taka dość wykańczająca.
Potem kilka lat temu skorzystaliśmy z pomocy dietetyka, też y, korzystaliśmy z niej wspólnie. To pomagało, bo sobie pomagaliśmy, zmieniliśmy jakby wszystkie domowe nawyki żywieniowe, tak naprawdę zakupowe, więc wydaje mi się, że to fajnie zadziałało i Piotrek bardzo wtedy schudł, no ale jeszcze by chciał y, jeszcze nad sobą troszeczkę teraz popracować.
Na diecie Duncana trudnością było wszystko. Na diecie ułożonej przez panią dietetyk właściwie problemem było przygotowywanie posiłków, bo zajmowało to dużo czasu. Później jednak stało się to rytmem. Na samym początku też był niedosyt, byłem głodny, wkurzony. Po jakimś czasie to się zmieniało, ale nie dało mi to zawsze nigdy pełnej satysfakcji. No i teraz wydaje mi się, nie wydaje mi się, jestem przekonany, że razem wspólnie z Respo osiągniemy wspólny sukces.
Przed nami dosyć intensywne, myślę, trzy miesiące.
Mhm.
Bo ja też chcę przez te trzy miesiące oczywiście postawić nacisk na to, żebyś ty wyrobił sobie zdrowe nawyki żywieniowe, ale to i tak na to za mało i pewnie będziemy to robić nieco dłużej, ale też chcę cię nakierować na to, jak może wyglądać twoja dieta, jak może wyglądać twój styl życia. Troszkę się jeszcze w twoim życiu zmieni. Czy masz z tym związane jakieś obawy?
Główną obawą to jest czas, nie? Pierwszy czas to jest, żeby znaleźć czas na przygotowanie posiłku, a druga rzecz to też czas, czyli czas, żeby gdzieś wyjść, potrenować, coś zrobić. To są dwie rzeczy, które będą, wydaje mi się, u mnie największym wyzwaniem, czyli znalezienie czasu, no i siłownia. Wiem, gdzie są.
Wiem, że tam są ludzie. Oni coś tam robią.
Wiem, że tam są, widzę, widzę ich, widzę ich, jak przyjeżdżam obok.
No.
Widzę ich, ale w siłowni nie czuję się swoją. Potrzebuję kogoś, kto mnie tam wprowadzi i powie, co, gdzie, z czym, jak robić.
A ty koniecznie chcesz w ogóle ćwiczyć na siłowni?
Jeżeli byłaby opcja nie ćwiczenia na siłowni, to ja bym wybrał.
To o tym jeszcze porozmawiajmy, bo tak naprawdę jeśli ty tak obawiasz się tej siłowni, to ja bym powiedział, że ty nie musisz tam trenować. Ja chcę, żebyś ty trenował, ja chcę, żebyś ty był aktywny.
Mhm.
Ja chcę, żebyś robił coś bardziej intensywnego niż spacer. Ale to może być co tylko chcesz, bo ja chcę, żebyś ty po trzech miesiącach po tym to kontynuował.
Mhm.
I to będzie dla mnie ważne.
Dzień dobry, zapraszam.
Dzień dobry. Dziękuję. Jest pan dzisiaj na czczo?
Tak, jestem na czczo.
A pił pan coś wody?
Zgodnie z zaleceniami, co najmniej szklankę pół godziny wcześniej.
Super. Super. Proszę teraz chwilkę popracować piąstką. I teraz piąstkę trzymamy już zaciśniętą, rękę mocno wyprostowaną w łokciu. Jak tam w porządku wszystko?
Jeszcze kontaktuję.
Okej. Proszę sobie tutaj mocno ucisnąć w tym miejscu.
Trzymam.
Tak, zaraz dam panu plasterek. Wyniki będą dostępne na stronie u pacjenta wyniki.
Mhm.
Tam trzeba wpisać numer z naklejki i pana datę urodzenia.
Super.
I mam tutaj jeszcze naklejki dla najdzielniejszych pacjentów do wyboru.
O, kotka, szukamy kotka.
O, jest tutaj taki kotek i taki piesek.
O, jest elegancki kotek.
O, już nie trzeba dalej.
Nie, nie trzeba dalej, biorę kotka.
Super.
Kotek jest the best.
Witam Panie Piotrze, jestem doktor Lu, jestem endokrynologiem i diabetologiem. Bardzo mi, mi Pana poznać. To, co mamy w morfologii, troszeczkę są podniesione eozynofile. Być może jest to jakaś alergia na jakieś składniki albo właśnie teraz mamy okres pylenia, więc być może coś jest, chociaż Pan może nie mieć żadnych objawów.
Mhm.
Czasami też tak mamy podniesione stężenie eozynofili przy pasożytach. Nie jest to duża wartość, ale wymaga kontroli.
Mhm.
Jeżeli chodzi o pozostałe parametry, to one są w granicach normy i Pana hemoglobina mieści się także w normie, czyli doskonale.
Rozumiem.
Jeżeli chodzi o wątrobę, pracuje świetnie, nerki pracują fantastycznie, cholesterol jest nieznacznie podniesiony, ale myślę, że przy redukcji masy ciała on będzie w normie.
Mhm.
Natomiast mamy podniesione stężenie glukozy. To znaczy, że Pan ma stan przedcukrzycowy.
Mhm.
Nie spełnia Pan na szczęście jeszcze kryteriów rozpoznania cukrzycy, <laughs> więc to jest bardzo dobra wiadomość.
W dobrym czasie zaczęliśmy.
Tak, ten stan przedcukrzycowy jest związany z Pana masą ciała. Mamy lekki niedobór witaminy D, więc zwiększę Panu dawkę.
Aha.
Wizyta kontrolna będzie za trzy miesiące. Bardzo proszę o utrzymanie zaleceń żywieniowych oraz stosowanie się do aktywności fizycznej. I za trzy miesiące zrobię komplet badań i porównamy, co się zmieniło.
Mhm. Do poprawy mamy parametry związane z cukrzycą, ale zgodnie z opinią pani doktor wszystko powinno być ok, jeżeli będziemy stosowali się do diety, do zaleceń, ćwiczeń.
Piotrek zgodził się pokazać mi swoje szafki i lodówkę. Zobaczmy, na jakich produktach bazuje na co dzień. Jesteś gotowy?
Chwila prawdy.
Ale chyba nie będzie źle. Dobra.
Nie.
<gasps> Fun fact, też kupiłem ten czosnek. Fajna sprawa pod kątem szybkiego gotowania. Burrata, no to jest tłusta, wiadomo, ale też nie wiadomo, ile się jej nie zje.
Mhm.
Mamy twaróg chudy, więc bardzo fajnie, bo, bo chudy. Serów żółtych, z tego co widzę, to królują proteinowe. Jedyną wadą ja bym powiedział, że jest duża ilość soli, więc na to trzeba uważać. Fajnie, że masz półkę z warzywami. To jest coś, na co zawsze zwracam uwagę, bo często w domach tych warzyw nie ma. Mnóstwo słoiczków i tutaj widzę, że tam z tyłu są nawet chyba jakieś zupy gotowe, nie?
Tak, tak.
I to są zupy, które sami robicie, czy
Tak, to są zupy własnej roboty.
keczupy różnego rodzaju? To od razu Ci mogę powiedzieć, że ten keczup pod kątem składu jest najlepszy.
Przyznaję się do niego. To jest mój.
Tak, i on jest najlepszy, bo on ma, słuchaj, dwieście sześćdziesiąt sześć gramów pomidorów na sto gramów keczupu.
Mhm.
To jest ciekawe, co tutaj mamy.
Nie przyznaję się.
To też używasz?
Nie, nie, nie. Ja proszę ciebie mam troszeczkę inny. Kupiłem na próbę, ale chyba się z nim nie zaprzyjaźnię.
Jedna z lepszych parówek pod kątem składu. W parówkach to, co jest najgorsze, to to, że mają dużo kalorii i dużo tłuszczu, więc nie można powiedzieć, że to jest zdrowy produkt. To są zdrowsze parówki jak na parówki.
Mhm.
I masło orzechowe, bardzo fajnie, bo z migdałów, ale tak naprawdę każde. Lodóweczka wygląda fajnie, więc przejdźmy jeszcze dalej. Płatki twoje?
Nie.
Te są akurat fajne, bo patrz, że to jest dziewięćdziesiąt pięć procent pszenica pełnoziarnista.
Aha.
No i pozostałe to wiesz, słód jęczmienny, trochę cukru, trochę soli i witaminy.
Makaron biały.
Bardziej jem ciemny, natomiast e, lubię bardzo też biały makaron.
Mhm. Na pewno dużo makaronu Ci dorzucę do diety, ale dla mnie ważne też będzie, żebyś raczej częściej przynajmniej, nie zawsze, ale częściej wybierał makaron y, ciemny.
Mhm.
Fajne.
Jeszcze czasami próbowałem makaronu z groszku albo z ciecierzycy.
To też jest super opcja. Jak zjesz makaron z groszku, czy z ciecierzycy, czy soczewicy, to ja tak naprawdę to Ci zaliczam jako źródło warzyw.
Mhm.
Tego rodzaju makarony nie, nie produkuje się inaczej niż bierzesz sobie soczewicę, mielisz ją na mąkę, z tej mąki robisz makaron i gotujesz, nie?
Mhm.
Więc tak naprawdę to jest nic innego jak taka ciecierzyca czy soczewica w innej formie. A to są te wspomniane orzeszki, które tak lubisz.
To są... Nie, to nie do końca te, ale to są jedne z nich. Proszę ciebie, ja bardzo lubię te.
O właśnie. Zdrowiej niż chipsy. Mniej zdrowo niż zwykłe orzechy.
Mhm.
sześćdziesiąt procent migdałów, a blisko czterdzieści procent to jest cukier. Chyba lepiej jakbyś sobie wziął takie normalne migdały, polał troszkę miodem, zapiekł w piekarniku i zjadł.
O!
No i też mamy sporo czekolad i tej czekolady mamy fajne rodzaje, bo tu mamy sto i dziewięćdziesiąt dziewięć procent, sześćdziesiąt cztery procent też absolutnie spoko.
Mhm. Jem tą setkę dziewięćdziesiąt dziewięć. Mhm.
Mamy tortillę. Zamiast tego super jakbyś używał to.
To są moje, a te pożyczone.
No to tym bardziej lepiej. W szafce też nie znalazłem za dużo. Tak jak powiedziałeś, myślę, że u Ciebie problem jest nie w kwestii jakości jedzenia, a w kwestii tych ilościach.
Mhm.
I na tym trzeba popracować po prostu. Zrób sobie śniadanie. Ja oczywiście to wykorzystam i popatrzę, co Ty na te śniadanie robisz.
Mhm.
Tylko prośbę, żebyś zrobił sobie dosłownie takie śniadanie, jakie zwykle robisz.
Na szybko.
Yy, może być na szybko, nic nie upiększaj, zobaczymy jak jesz.
Mhm. Zwykle robię dwie kromki albo grahamkę. Bierzemy serek zamiast masła.
Dobrze idzie na razie.
Dobrze idzie, dzięki.
Tak.
Będziemy z wędliną.
Daj mi opakowanie.
Czytaj.
Są lepsze, nawet w Lidlu, ale to bym tak zaliczył do takiej no, mocnej, średniej półki.
O, cześć, duży. Ty dzisiaj nie jesz.
Jeszcze serek pewnie gdzieś będziesz chciał wrzucić.
Tak, serek pojedzie na samą górę, ponieważ jak nie ma serka, to spadają wszystkie rzeczy.
A, czyli to jest taka warstwa wierzchnia, taka plandeka na żuku, żeby nic nie spadło.
Tak, wiesz, no ja jestem inżynierem, więc jest to przemyślane.
Mhm. Jak widzicie, kanapki Piotrka wyglądają bardzo dobrze, bo mam tutaj fajne źródło węglowodanów, dwa źródła chudego białka, bo ser i szynka. I mamy naprawdę sporo warzyw. Myślę, że jak na wielkość tych kanapek to jak najbardziej słuszna porcja. I tak myślę, Piotrek, że jakby wszystkie posiłki tak twoje wyglądały, to ja bym nie miał co tutaj robić. No.
Nawet lepiej, że tak nie wyglądają, bo mamy szansę się poznać.
Piotrek, patrząc na swoją sylwetkę, o jakich celach myślisz?
O takim celu wagowym minus dziesięć.
Razem z tą wagą myślę, że musimy postawić sobie nacisk na cel obwodowy.
Mhm.
W Twoim przypadku fajnie byłoby się skupić na obwodzie bioder. Widzę, że tkanka tłuszczowa kumuluje Ci się w, w tych okolicach, więc fajnie tak minus te piętnaście centymetrów na trzy miesiące myślę jest do zrobienia, żeby się tego brzucha troszkę pozbyć, więc to byłby drugi cel.
Mhm.
Powiedziałeś, że raczej na tę chwilę nie trenujesz regularnie.
Raczej rzadko, wiesz, chodzę, chodzę, dużo chodzę, ale to nie jest to.
Raczej rzadko, nie? Kroki są, ale treningów nie ma.
Nie ma.
Więc co myślisz o tym, żeby obrać sobie pewną dowolność treningową? W tej dowolności też masz siłownię, ale coś zgaduję, że z tego nie skorzystasz. Ale to do czego dążę? Fajnie byłoby obrać sobie jakiś cel, ile treningów jesteś w stanie, myślisz, zrobić przez najbliższe trzy miesiące. Na tą liczbę się zakontraktujemy, ale czy zrobisz ten Nordic Walking, czy zrobisz trening domowy z obciążeniem własnego ciała, czy pójdziesz na padla, na cokolwiek, to to zaliczamy sobie jako trening i naszym celem jest zrobienie x treningów do trzech miesięcy.
Rozumiem. Mhm. Okej.
Tylko jak myślisz, jaka liczba byłaby zgodnie ze Smartem ambitna, ale też osiągalna?
Czterdziestka to byłaby taką ambitną, ale osiągalną liczbą.
Mhm. No, dziewięćdziesiąt dni, czterdzieści treningów to jest prawie że co drugi dzień, więc takie trzy cztery razy w tygodniu wychodzi nam, nie?
Tak. Tak, tak. Nawet jak nie zmieszczę się w jakiś dziwny sposób w dni, pięć dni pracujących, to zawsze możemy w weekend troszeczkę.
No weekend to jest super czas na trening, bo wreszcie masz cały dzień dla siebie.
Tak.
Nie musisz pracować, nie?
Cały dzień dla siebie i dla rodziny, tak.
No, no. A myślę, że rodzina ci wybaczy, jak na godzinę wyskoczysz gdzieś.
Będę ich zabierać, wiesz, nie będą mieli wyjścia.
Trochę było dla mnie zaskoczenie, bo nie myślałam, że tata jest tym typem osoby, która się zgłasza do programów, ale cieszę się, że się dostał i on też jest bardzo podekscytowany, nawet jak tego nie widać. I potrzebował trochę takiej motywacji, żeby wrócić do tego, co robił kiedyś.
Zawarłem umowę z Kubą, więc czuję się mocno zobowiązany. Liczę na to, że z pomocą Kuby stanę albo zmieszczę się na jakichś torach, którymi dalej sobie pojadę, że pomoże mi wyprostować co nieco te moje meandry dietetyczno-ćwiczeniowe, że obudzi we mnie ekscytację do ćwiczeń, że z treningów zacznę czerpać endorfiny i one będą dalszą motywacją do tego. Wydaje mi się, że naj, najbardziej oczekuję tego, że złapię bakcyla.
Jak ty oceniasz swoją motywację?
Kuba, na razie jestem zapalony, podekscytowany, ale obawiam się tego. Będę dawał na maksa i wydaje mi się, że damy radę, aczkolwiek będę dzwonił, jak będę miał problem.
Słuchaj Piotrek, już nic tu po mnie. Wszystko uzgodniliśmy. Ja wiem, na czym stoimy, więc zabieram się do pracy za twoją dietę i z pełną motywacją wskakujemy w ten projekt.
Idziemy w to na maksa.
No. Do zobaczenia.